Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony judi i witam was w kolejnym już materiale z Pixelmon Adventures, oczywiście z Hunterem.
No siema.
Słuchaj Hunter, bo jak dosłownie kończyłeś odcinek, to ja coś znalazłem ciekawego.
O!
Ciekawie wygląda, więc możesz się tepnąć, zobaczysz co i jak.
Mogę się, dobra, TPUD.
Zobacz, jeszcze tego nie sprawdzałem, ale wygląda zacnie.
O! A co to?
Ty, to jakaś... Tylko jak tam dostać się mogę przez tą wodę?
Wodą na przykład można.
Tak. Nie wiem, czy tutaj cokolwiek będzie w ogóle, chociaż powinno być teoretycznie. Chociaż nie widzę tutaj niczego, chyba że... Ty, tam coś jest, czy... Zobacz, co to jest. Można tam wejść?
Nie wiem, co to jest, ale słuchaj, chodź tu.
A idę, idę. Ej, co tutaj? Ile tego? Ej, czekaj. Wow!
Judi.
Co ja za skarbiec znalazłem?
Judi, ty nie, nawet nie tyle co...
Ty, Voltorb tu przyszedł, zaraz się wysadzi.
Judy.
No, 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 no.
Judi. Ty znalazłeś spawner Voltorbów.
<laughs> No nie.
Judi, ty... Ale ty nie wiem, czy ty sobie zdajesz sprawę, jak ty właśnie dobrą rzecz znalazłeś.
No, znaczy...
Ja ci chciałem wytłumaczyć.
Wytłumacz, wytłumacz.
Po pierwsze, zbierzmy wszystko, co tu jest, bo są, widzę, wszystko jest związane z elektrycznymi rzeczami. Mamy mnóstwo elektrizerów, które będzie można sprzedać.
Ty, sportbole są jakieś.
Mamy TM Thundera, mamy TM Wild Charge'a, mam Thunder Puncha nawet. Tu jakieś Sportbole, Pokebole, których jest dużo.
Mhm. Co się dzieje?
Kolejny Wild Charge, Electrizer. A tutaj, Judi, słuchaj, mamy...
Aha. Ty, co tu się włączyło? Pokémon List, Voltorb, ty rzeczywiście.
Tak, i słuchaj teraz.
Opowiadaj.
Tutaj Pokemony respią się od 16 do 52 poziomu i mamy szansę na bossa. Boss różnego koloru, czyli to może być zielony, niebieski, czerwony bądź żółty.
Aha.
I tych bossów dodatkowo lecą nam itemki.
Aha, w ten sposób.
I teraz ja tak próbuję znaleźć, gdzie tutaj jest takie wejście jakby do środka. Czy to jest właśnie tylko przez wodę? Bo powiem ci, czy w sensie, czy one się respią też gdzieś na zewnątrz, czy tylko tam w środku. Ale wydaje mi się, że tylko w środku. No i teraz, Judi, jest taka sprawa, że ja tutaj zostaję
Mhm. <laughs> A to dawaj.
<laughs> i ekspię jak szalony.
Dawaj, a ja powiem ci, że spotkałem Ivysaura, no i aż nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował go sobie złapać. Więc próbujemy, próbujemy.
Kurczę, nie no naprawdę, słuchaj, nie wiedziałem, że to takie fajne, ale cieszę się, cieszę się. Jak widać moje poszukiwania, może i nie znalazłem nowej wioski, może i nie znalazłem jakiejś specjalnej świątyni na legendarnego Poxa, ale jestem zadowolony wciąż. <laughs>
I ja też jestem bardzo zadowolony z tego, co żeś znalazł. Ja tylko pozablokowuję trochę wodę i mamy już przygotowane wejście do tego miejsca, żeby sobie wchodzić, bo tutaj jak się wejdzie naokoło, to potem mamy naokoło tutaj właśnie te woltorby.
Mhm. Mhm.
Ja chcę jeszcze przejrzeć sobie to miejsce. No bo tutaj nic więcej nie ma, ale są woltorby na fajnych levelach, które to mają... No wysokie levele są, no a tutaj ja mogę mega, mega fajnie się healować za pomocą choćby Leech Life'a.
Mhm. Mhm, dokładnie. Ty, mega banet kolejny. Kurczę, złapałem tego Ivysaura, ale kurczę, no fatalny jest, fatalny jest, nie ma co.
Set home Voltorb. Ustawiam.
Trzeba zrobić. Czekaj, dobra, próbuję banecika.
Ja tutaj siedzę i ekspię dzisiaj, bo na tych 51., słuchaj, to my tutaj mega szybko wbijemy level.
O. Mhm. Dokładnie. Nie, no ja się cieszę, ja się cieszę.
Poza tym też z nich lecą płytki do Pokeboli.
O nie, nie wyleczyłem go. Mhm.
Także nie musimy żelaza szukać, tylko od razu one się przerabiają. I siedzimy i ekspimy. Nie, no teraz to przecież ta Larvesta to tak szybko bije level, że głowa mała. Szkoda, że Lucky'ego jeszcze nie mamy.
Ty, i to jeszcze pod speeda będzie chyba, co nie? Też.
A nie wiem, co to daje.
One chyba pod speeda dawały, tak kojarzę.
Zaraz zobaczę. EVS1. Okej.
No rzeczywiście działa to na zasadzie, że jak już raz załatwię Mega Baneta, to niestety kolejnego nie poleci.
I rozwalam kolejnego. No to ja muszę.
Mhm. Ciekawe, czy to samo jest...
Tak, one dają pod speeda.
O, no to super.
Czyli znalazłeś dosłownie farmę pod speeda.
<laughs> A cieszę się, cieszę się.
Dobra, trzeba się pokehealować. Ale na tych Voltorbach to siada po prostu. No, dzisiaj mnie stąd nie odpędzisz.
<laughs> I bardzo dobrze. Ja tutaj rozwalam Mimikyu jeszcze tego totema. Mam nadzieję, że coś...
Dobrze, mamy też zadanie. Mamy zadanie na ten.
O właśnie. Bo jak to było z totemami dokładnie? Ile trzeba?
Trzy totemy musimy zniszczyć.
3 totemy, dobra, to ja już jednego rozwaliłem. Ej, dostałem Mimik... Ej, Mimikium Z jest specjalne, to ja nawet... A może rzeczywiście było Mimikium Z?
Okej, o nie.
Chyba było. To jeden mamy już rozwalony.
Tego czekaj, nie mogę. Mhm. Dobra, dobra, to ja szukam. Dzisiaj chcę zadania. Jeszcze, żeby znaleźć tego Poxa na 60 levelu, już będę naprawdę mega szczęśliwy. Ty, kolejną świąt... A nie, to ty usunąłeś wodę, a ja już myślałem, że coś znalazłem ciekawego. Mówię, wiesz, znowu się odwróciłem od innej strony.
Nie, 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 nie. To już moja sprawka.
<laughs> Dobra, masakra.
Szkoda, że tutaj nie ma do tego, do Zapdosa świątyni.
No, kurczę, tego jeszcze tak brakuje.
Bo w sumie tak klimatycznie jest i myślałem, może tutaj.
Ty, no ale zawsze...
O, jest bosik Voltorba.
O, ty, idę do ciebie, zobaczę jak on w ogóle wygląda. Który on ma level?
I on jest 53. Nie pamiętam, który mój Pokémon. Nie pamiętam, który... A, Rotom miał większy level, dobra, to...
A bo on tam w środku się zrespił, tak?
Tak.
A, dobra. Ty, tu jakiś trener jest, dobra.
I ja już go rozwalam.
No to dawaj, dawaj. Ty, panie trener.
Safety Goggles i Iron Base wleciało, dobra.
O.
Poke Heal, lecimy dalej z Larvestą, 41. Larvesta, ty musisz wbijać level taki szybki i tak wysoki.
<laughs>
A te Voltorby jeszcze są agresywne i one same tak naprawdę napadają.
Mhm.
To ja tutaj nic nie muszę robić, ja tylko jestem sobie i ekspię.
<laughs> Idealne miejsce.
Poza tym będziemy mieli też mega tutaj podziemne Pokemony, jak jakiegoś ziemnego sobie będziemy chcieli ogarnąć.
Mhm.
O, Lillipup nawet mnie zaatakował, nie wiem jakim cudem, ale okej. Jezu, a żeś mi miejsce znalazł.
No to cieszę się, cieszę się, naprawdę się cieszę. A więc słuchaj, no to co? No to ja wielki podróżnik, wsiadam na Volcaniona zaraz i idę szukać. Nie no, ja wierzę, że dzisiaj się pojawi mi ten Pokémon na wysokim poziomie i może będzie to legenda. No nie pogardziłbym, nie pogardziłbym.
Może. I co myślisz, że w tego, w Pokebola złapiesz?
A co? <laughs> Trzeba wierzyć. Teraz to słuchaj, no ostatnio tak dobrze idzie. Od czasu Volcaniona po prostu nagle wszystko jakoś tak stało się lepsze.
Jakoś tak łatwiej w życiu człowiekowi.
Tak, łatwiej się zrobiło, przyjemniej. Volcanion robi robotę. No myślę, że będzie to zdecydowanie jeden z moich ulubionych legendarnych poksów od teraz. Czy tam mitycznych, no zwał jak zwał. <laughs>
A, bo się przypieprzali znowu właśnie, że a, to jest mityczne, a nie legendarne.
Ale powiem ci, że teraz jak gram w Pokémon Sword i wyszło to DLC, to w sumie ten podział nawet się przydaje, bo na przykład tam masz te rajdy, w którym możesz łapać legendarne Pokémony. I w sumie tylko rzeczywiście te legendarne się pojawiają. Mitycznych łapać nie możesz w rajdach typowo.
No i jakoś tam mi tłumaczyli i już mniej więcej zacząłem to ogarniać.
Okej. A właśnie, jaka jest różnica pomiędzy mitycznym a legendarnym?
Wiesz co, tu głównie chyba chodziło o to w sposób, w jaki można złapać danego Pokemona. Bo na przykład legendarny możesz chyba złapać sobie od tak po prostu w grze, co nie? Czyli na przykład jakiś, nie wiem, Articuno, Zapdos, Moltres, Mewtwo to zawsze były te niby typowo legendarne. Mew był mityczny, bo takiego typowego sposobu na niego nie było do złapania, podobnie jak z Celebim. Albo to niektóre te Pokemony, na które na przykład były potrzebne specjalne bilety w grach. To one też podchodziły pod te mityczne. No więc tak mniej więcej zapamiętałem i <laughs> troszkę odróżniam, chociaż jeszcze czasami się tam coś pomyli. Chociaż dla mnie, no to mówię, no wciąż podobne. Ty,
No ja w ogóle nie rozróżniam tego kompletnie.
to jest jakiś...
Ja przepraszam, że ja takim ignorantem jestem, ale...
Ja to już zawsze mówili, no jak możesz mylić, no jak? <laughs>
No nie wolno, nie wolno, bo grzech masz, jak mylisz. A ja cały czas to robię. W ogóle już Larvesta 43.
O.
Odkąd tutaj siedzę, już 3 levele wbiłem.
No proszę.
Jest taki power leveling.
A ja powiem ci, że no chciałbym oczywiście wypłynąć gdzieś dalej i liczyć na legendę.
O, pojawił się legendarny boss <laughs> Voltorba, czerwony tym razem.
O! No to zacnie.
Z jakimś traderem, który szuka Abry, daje Mistera Mima.
Mhm. Kurde, ja płynę i nic nie ma. Nie ma żadnego lądu. No o dobra jest, już jest. Tam są jakieś górki. Naprawdę, może jeszcze jakiś spawner znajdę, ale... Trochę zajęło, żeby jakikolwiek <laughs> znaleźć.
Judi,
Co?
z bossa poleciał mi przedmiot, który się nazywa, uwaga, uwaga, Adamant Orb.
Ty, czy to zmienia naturkę?
Nie.
Nie. Ale... A nie! O Boże, jak ja mogłem pomylić to? Przecież to było... Dla legendarnego.
Adamant Orb zwiększa power of Dragon and Steel type moves when held with Dialga.
Czy... Dialga, tak, z Dialgą, tak. No to...
Czyli chyba mamy przedmiot do wykraftowania Dialgi.
Dokładnie. Tak samo jak ja trafiłem ostatnio, słuchaj, ten Rusty Iron Key, to nie wiem, czy ludzie nie pisali, że czasami to nie jest dla Regi, tak.
Pod właśnie Regi jakiegoś.
Pod któregoś Regi, no to spoko.
O, gdybyście widzowie pytali się, czy czytamy komentarze, to tak, czytamy.
<laughs> Czytamy. No nie odpisujemy na wszystkie, bo to nie jest możliwe.
Nie odpisujemy, bo to za dużo czasu by zajęło widzowie, wiecie.
Ale na razie musimy wykonać jakieś wasze zadanie, żeby nie było, <laughs> że nie przyjmiemy kolejnego, póki nie wykonamy chociaż jednego. To jest podstawa.
No, chociaż jedno, żebyśmy zrobili, to już będzie człowiekowi jakoś tak łatwiej w życiu. Tutaj na serwerku. Ale tych Voltorbów jest tyle po prostu, że ja siedzę non-stop. I co chwilę się healuję Leech Life'em.
No nie dziwię się. Ja sobie wypuściłem Piczu, no bo w sumie on musi chyba tak rzeczywiście fizycznie chodzić za mną, co nie?
Chyba tak.
Żeby mu to szczęście wbijało, no bo na ewolucję Pokemona przez szczęście też oczywiście mamy zadanie. Więc w sumie tak zastanawiam się, czy jak... O, trener 405 level.
Ty, w sumie przypomniało mi się, że ja trochę pozbierałem tych naszych bery.
O, no właśnie.
I pozasadzałem kolejne, także w razie czego możesz ich wziąć i tam...
Mhm.
O, Mega Bosik Gengar.
Ty...
Chcesz Gengarite'a?
Wiesz co, chyba miałem? A nie, bo to ty pokonałeś Gengara, tak, tak.
Ja pokonałem właśnie.
Ty, no to z chęcią. Zaraz.
No to tepnij się w takim razie, bo jest 10 leveli wyższy tylko.
Dobra, czekaj, tylko muszę tutaj z trenerem walczę.
To ja go trzymam.
Dobra, łopanie, ile on ma tych magnezonów? Jeszcze Heatran, ojejku, ile tego? Dobra, poparzony. Kurczę, jeszcze Corviknight, serio? Dobra, chyba 6 pokusów miał, no ale... O, Volcanion wbił level, świetnie. Czekaj, ja sobie tylko tutaj zapiszę to miejsce, nie wiem jak to zapisać. Dajmy set home. Daleko, daleko.
Daleko, daleko.
To jest najlepsze.
Dobra, to tepaj się w takim razie.
A jestem, jestem.
I bier go.
O, jaki piękny, dobra. To ja myślę, że zacznę tak sobie od Sylwiona i zmniejszenia mu tam. Chociaż nie, bo ja mu zmniejszam atak, wolałbym zmniejszyć mu <laughs> jednak specjalny, dobra, to nic. Może uśpię go, a gdzie? Tam heksem mnie ciśnie. Dobra, chyba trzeba będzie Volcaniona wypuścić i jazda i to jedyne wyjście.
No i tak trzeba, tak trzeba.
Tak, jak nie ma już innego pomysłu, to pozostaje tylko.
Ty, powiem ci, że ja już wydropiłem 57 podstawek pod Pokebole.
Uuu.
60. Nie, 58, przepraszam.
Ty, no nie rozwalę go.
58. Kurde. Nie co?
No wiesz co, pocisnął mnie tutaj ładnie.
Nie. Musisz wygrać z nim.
Nie, dobra, dobra. Mam jeszcze pomysł, żeby sobie wziąć jednego zacnego Pokemona. I może się uda. Dobra, zaczynam od Krokodilika i może zmniejszę mu... Ty, on mnie nawet... Nie, no dobra, co tu się dzieje? To ja nie mam pytań. Najlepiej to byłoby go poparzyć, ale no jeszcze mieć szczęście na to poparzenie.
Fu, fu, fu. Czekaj, Gengar, który miał lepszą obronę? Zastanawiam się, może jednak z Flare Blitza lepiej przywalić. Czyż to może poparzyć?
Gengar miał lepszą obronę z specjalnego.
Mhm. Dobra, ty, ale on mnie heksem to mi zabiera połowę życia. Nie, no ja... Nightshade.
No jak masz status, to on potem dwa razy więcej wali, nie?
Mhm.
Tym heksem.
Znaczy on nawet bez statusu, wiesz co, nawala tyle.
A no to...
Ty, no jakiś przekokszony się zrobił. Ty, nie, nie, no nie, no chyba to będzie chyba pierwszy raz, gdy się poddam. Ty, to ten Gengar to naprawdę jakiś przepotężny. Nie no dobra, Gengar, uznaję twoją wyższość, ale jeszcze się spotkamy. Poczekaj, jak sobie znajdę.
To co, mam go uwalić?
A wal go, dawaj.
Dobra. To lecimy w takim razie, biorę sobie Rotoma. Z której strony był ten dziad?
Ja zobaczę, jak tam... 106. Szczęścia, dobra, ale tą ewolucję to jak rzeczywiście tam są bery, to ja sobie zaraz zrobię. Tak to niech sobie jeszcze pobiega jak może, niech się wyszaleje.
<laughs> Niech się wyszaleje.
A co tam? Potem pewnie nie ma za dobrych statystyk, to trafi do boksa, to już nie wyjdzie.
Ej, czemu mi nie wszedł?
<laughs>
Czemu mi Thunderwave nie wszedł na niego?
Ja ci mówiłem, że on...
No jest, Paralyze, dobra.
O, kolejny Pichu. Ja ci mówiłem, że to taki wredny Pokémon, ciężko z nim.
Jezu, co on robi?
No ja mówię ci, on jakiś kurde nienormalny.
On jest bardzo nienormalny, no.
Czekaj, jak w jakieś lasy wbiłem, masakra, co tu się dzieje? Pokemonów to tu nie ma. Ja to cały czas na tą mesę zawsze szukam, ale ostatnio nawet znalazłem dość spory obszar mesy, no ale niestety nic ciekawego tam nie było. Więc trochę lipa.
Dobra, ja też mu nie dam rady, on jest jakiś wścieknięty.
No mówię ci, no to z nim coś nie tak, no ten, ale żeby Hexem bił bez statusu aż tak mocno, a nie żadnym Shadow Ballem, to dziwne, naprawdę dziwne.
No, to jest przerąbane.
Dobra, tutaj, o i chyba na mesę trafiłem.
To ja z nim nie rozmawiam w takim razie, nie będę z nim rozmawiał. Jak on tak się brzydko zachowuje, niech przemyśli swoje zachowanie. A nie.
Dobra, ja teraz mam, że tak powiem, mam cichą nadzieję. Cichą nadzieję, że trafiłem na wioskę, w której jeszcze nie byliśmy.
<laughs>
Ale nie wiem.
Nadzieja umiera ostatnia, pamiętaj.
I nie byliśmy.
Nie byliśmy.
Ty! Ty, czekaj.
Dobra, lecę.
Ale...
Czekaj, czekaj, bo mnie Voltorby biją.
Coś ty tam, no kurcze pieczone.
Słuchaj, nie wiem, ja trochę w szoku jestem. Ostatnio na miniaturce dałem tego pięknego Parkbola.
Ta, Masterbola znalazłeś?
Nie Masterbola, nie Masterbola. Znaczy nie wiem, czy on ma tutaj takie działanie, jak myślę. Bo teoretycznie może nie ma.
Czekaj już.
Chodź, chodź no tutaj i chodź do lewej skrzyneczki. Zobacz sobie, co tam jest. Ja nie wiem, zastanawiam się.
Jest GS Ball. Uniquely Golden Pokeball with no special abilities.
GS Ball. Tutaj niby tak, ale nie wiem, czy pamiętasz z anime. Ale GS Ball to był ten taki tajemniczy ball, który Ash dostał. On z nim wędrował tam nawet do Johto, tam po Wyspach Pomarańczowych. Ogólnie nie została rozwiązana zagadka tego bola. Tutaj są trzy w ogóle. I mówiono, że to jest ball, w którym jest uwięziony Celebi. Tutaj nie wiem, na jakiej zasadzie to będzie działać. W ogóle właśnie powstanie GS Bola to mówiono, że wiesz, ta złota część to jest tak jakby od pióra Ho-Oha, ta srebrna część jest tam stworzona z pióra Lugi. Nie wiem, nie wiem. Tutaj jest informacja, że nie ma żadnego dodatkowego działania. Widzowie, możecie powiedzieć, czy wy coś wiecie na ten temat, czy tutaj może mieć jakieś inne działanie, bo ja to naprawdę nie wiem teraz.
No tutaj jest napisane, że to jest jak po prostu Pokeball, ale
Mhm. A może to zmyłka? <laughs> Ty, jakie tu wejście, co tu się dzieje?
może to być zmyłka, no. Tu są shopkeepery, ja posprzedaję trochę rzeczy, bo mamy tutaj całkiem sporo.
Dobra, healbole, enkory.
Tak, pytanko.
Mhm.
Skill swapa do sprzedania.
Tak, do sprzedania.
Wild Charge zostawiamy.
No, można zostawić.
Electrizery można sprzedać 3, bo mamy 4. Silk Scarf. Zwiększa normalny typ, niech zostanie. Safety Goggles. Prevents damage from weather and powder. Soda Pop do sprzedania. Psyshock.
Można sprzedać, myślę.
Można sprzedać, dobra. Momo Milka sprzedaje, Antidotkę sprzedaje, Lemoniadę sprzedaje. Mamy 3 Thundery.
Mhm.
Każdy z nich za 7,5 tysiąca. Czy sprzedajemy, czy zostawiamy?
Ja tam, no może z jeden max.
Jednego może zostawić? Jeden zostawiamy, dobra. Thunder Punch jest za 2,5 tysiąca. Jest bardzo dziwne, że tak tanio.
Ty, no rzeczywiście. Nie za drogie. Ty, no jakaś dziwna wioska.
Dobra, to tyle mam. I tutaj nic nie ma u tego ziomka. Może u drugiego jest coś fajnego. O, tutaj jest Thunder Wave.
Mhm.
Jest Charm, Snarl i Mega Punch z ataków. Tak mało trochę. A co tu jest w skrzynkach? A tu już chyba pozabierałeś z marketu.
Tak. Mhm.
Coś ciekawego było?
Nie, w sumie tam parę, wiesz co, jakichś tierów w stylu Drillera, Untaunt, Bug Buzz.
A tak to jakieś jeszcze friendballe, chyba healballe były.
O, jak friendbole to super.
A no w sumie tutaj do szczęścia. Ale właśnie, czekaj, ja jeszcze teraz... Mówiłeś, że gdzie te bery są tam złożone wszystkie?
W skrzynkach są już.
W skrzynkach, dobra. Ty, no może uda się ewoluować tego Piczu jeszcze. Czekaj.
A zobacz, ile ma szczęścia.
Chociaż on jeszcze nie za dużo, ale czekaj. 108, co tak mało wzrosło? Bo to chyba około 200 by trzeba było, o panie.
220, o ile dobrze pamiętam, ale jest jeszcze jedna sprawa, że wydaje mi się, że 220 jest potrzebne do szczęścia, a za każde berry chyba się dostawało albo 5, albo 10. A tam tych berry jest sporo.
Ty, no zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, podwyższam troszeczkę. Już na chwilę obecną, słuchaj, tego szczęścia ma 173, no nie, no to się uda dzisiaj.
Tylko musisz mu jeszcze level wbić potem, nie?
Tak. Dobra, jeszcze Pomegbery. Dobra, ile ty już masz, Piczu? 193, dobra, to trzyma jeszcze tutaj do końca. Teraz 207, dobra, chyba jeszcze z jedno minimum, żeby było to 210. Zaraz zobaczymy, bo kojarzę to, dobra, można nawet więcej trochę, ale kojarzę, że chyba 210, ma 215. No dobra, no to teraz po prostu wyjść na zewnątrz, znaleźć jakiegoś najlepiej Pokemona tam z 40 level, Volcanion pomoże i wbić ten poziomek. Ty, gdzie to jest? Gdzie tu jakieś, to ciągle jakieś muki mocne są, a teraz jak na złość oczywiście, to się nic nie zjawi. Panie, gdzie to mamy?
Kurde, ja tutaj się z Greninją biję.
Z Greninją się bijesz?
W sensie trener ma, wiesz, i staram się właśnie
A. Spoko, spoko.
rozwalić, a tutaj mnie trener rozwala co chwilę. Ale ładnie sobie level wbijam na nim.
Mhm. Dobra, ja sobie Swalota zaraz rozwalę. Czy wleci levelik? Tak, Piczu zdobył poziom. Ty, ale nie ewoluował. Czyżbym coś pomylił ze szczęściem? On na pewno przez szczęście ewoluował.
Wiki, Pichu, Evo. Leveling up conditions, friendship 220.
A, 220, no nie mam pytań. Dobra, no to...
Ja mówiłem 220.
A, powiedziałeś, to źle zrozumiałem. Dobra, dobra, dobra. Nie, mi jakoś w ogóle się zakodowało 210. Czekaj, ile ma? 221. Dobra, chodź ty tu, Piczu jeden, ty. Ty masz dzisiaj ewoluować, mam to gdzieś. Ty, no, Galpin.
I to będzie pierwsze zadanko wykonane.
To będzie pierwsze zadanko, będzie można wziąć sobie jakieś kolejne.
O ile dobrze pamiętam, to za to był Lucky Egg za to zadanie.
O, no to kurde, akurat dla ciebie teraz się przyda, jak sobie expisz Larvestę.
No, ja potrzebuję, żeby wbić jak najszybciej ten dziadowski poziom.
Ale no wiesz, potem Volcarona to będzie robić. Dobra, wbił poziom. I ewolucja. Mamy, słuchajcie, dzisiaj jeszcze wypełnione pierwsze zadanie. Piczu ewoluuje przez szczęście.
w Pikachu. Więc, no widzicie, ekspiarka na Voltorbach plus Lucky Egg i wszystko idealnie. <laughs>
No, siadło dzisiaj, siadło wyjątkowo.
Tak więc, moi drodzy widzowie, bo ja już widzę, że tutaj jest ponad 20 minut materiału, więc kończymy. Wiecie chyba, że już jutro, kolejnego dnia, oczywiście o 13 u Huntera kolejny odcinek z Pixelmon Adventures. Odwiedzajcie u mnie w piątek. Pamiętajcie, bo ciągle o to pytacie, ale 2 razy w tygodniu u Huntera, 2 razy w tygodniu u mnie, łącznie 4 razy w tygodniu, zawsze o 13. Od wtorku do piątku. Więc pamiętajcie, wbijajcie, zostawcie lajka, no i widzimy się już wkrótce, tak więc cześć i czołem i na razie. Hej!
Yo!